Czy tylko ja mam dość tej szkoły? Zaczynając naprawdę nikt nie zauważa, jak szkoła niszczy młodzież. Najpierw codziennie przez cały tydzień dzieci chodzą na siódmą lub ósmą do szkoły, z czego połowa z nich ma daleko i musi wstawać o szóstej czy piątej. Dobra, jestem już w tej szkole i co? Siedzę tam po osiem czy dziewięć godzin i co mi to daje? Siedzę w dusznej sali czterdzieści pięć minut, słuchając o tych ułamkach czy innych pierwiastkach, słysząc, jaką to głupią klasą jesteśmy i że nauczycielka przez trzydzieści lat swojej edukacji nie uczyła tak głupiej klasy. Wiecie, jak nam to zaniża samoocenę? Jak ja się kurwa czuję, słuchając po dziesięć razy dziennie tego samego? Że z takimi ocenami to będę kopała rowy czy pracowała na budowie. Może będę pracować na budowie, ale na pewno nie będę zaniżała samoakceptacji trzynastoletnich dzieci, drąc się na nich i myśląc, że to coś zmieni. Wracam do domu i co słyszę? Jak było w szkole, no kurwa, tak jakby chujowo. Dziecko idzie do pokoju, żeby uczyć się na sprawdziany i kartkówki, żeby usłyszeć, dlaczego nie dostałaś piątki. Bo kurwa też jestem tylko człowiekiem. W dodatku dzieckiem chcę się rozwinąć, a nie siedzieć w czterech ścianach wysłuchując, jaka to jestem beznadziejna przez pięćdziesięcioletnią babę, która chuj wie o moim życiu, a się wypowiada. Potem problemy, dlaczego moje dziecko się okalecza. Bo ma za dużo na karku, nie dostaje wsparcia, tylko słyszy porównywanie do innych dzieci, jakie to one mają lepsze oceny. Chuj mnie to, jak żyje dziecko koleżanki mojej mamy, nawet jej nie znam. To nie jest konkurs. Dajcie nam żyć, jesteśmy tylko dziećmi. Tyle chciałam powiedzieć, dzięki, pa. Czy tylko ja mam